Prawdopodobnie jeszcze nigdy nie było w twoim życiu tylu zmian naraz. W ciągu zaledwie kilkunastu dni zamknięto większość instytucji użytku publicznego. Najpewniej musisz teraz pracować z domu. Jeśli masz dzieci, one tkwią wraz z tobą w czterech ścianach. Media zalewają cię wodospadem złych wiadomości, do tego dochodzą coraz bardziej niepokojące plotki. Wirus, który do niedawna był jedynie egzotycznym problemem na Dalekim Wschodzie, nagle zaczął definiować twoje codzienne życie, a jedyne co możesz zrobić, to siedzieć w domu. I tu właśnie się mylisz. Pokażę ci dzisiaj, jak radzić sobie z wrogiem jeszcze powszechniejszym i bardziej zdradzieckim, ze strachem przed zmianami, jakie teraz następują w twoim życiu. A pomoże mi w tym pewien niepozorny ptaszek. Zapraszam. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym szwajcarska psycholog Elisabeth Kübler-Ross opublikowała przełomową pracę, w której omawiała pięć stadiów żałoby. Zapewne obiły ci się o uszy takie terminy jak wyparcie, gniew, depresja, targowanie się czy akceptacja. Zaskoczy cię może jednak, że model ten można wykorzystać też w biznesie. W świecie firm i dyrektorów często konieczne są zmiany, by przedsiębiorstwo funkcjonowało lepiej i sprawniej. Niestety zarówno menadżerowie, jak i pracownicy nie zawsze witają te zmiany z radością. Na pewno pamiętasz sytuację, w której szef kazał ci porzucić sprawdzony i skuteczny schemat na rzecz jakiejś fikuśnej nowinki. Pewne zmiany po prostu nam się nie podobają, nawet jeśli są konieczne. Stąd w biznesie opisano bazowany na modelu Kübler-Ross model SARAH, który jest akronimem od Shock, Anger, Resistance, Acceptance i Healing. Reakcję tę można przetłumaczyć na polski jako szok, złość, protest, akceptacja i kuracja. Stąd szpak. Akronim z polskich słów łatwiej zapadnie ci w pamięć oraz dobrze oddaje naturę sytuacji. Szpaki świetnie dostosowują się do zmian, dzięki czemu są jednym z najszerzej występujących ptaków świata. Umieją też naśladować śpiew innych ptaków, a nawet takie dźwięki jak skrzypienie drzwi i podobnie ty musisz zdobyć się na elastyczność, gdy na twojej drodze staje zmiana. No właśnie, zmiana. Czy wprowadzenie stanu epidemii można porównać do zmiany w przedsiębiorstwie? Jak najbardziej. Podobnie jak w pracy masz w państwie, społeczności i rodzinie do spełnienia różne role. Teraz nastąpiła niespodziewana zmiana, która jest ci wybitnie nie na rękę. Zresztą nie tylko tobie, każdemu, ale której musisz się podporządkować. Naturalną koleją rzeczy jest, że przejdziesz przez wszystkie etapy szpaka. Jedne mogą zająć trochę krócej, inne dłużej, możesz je też przechodzić w innym tempie niż ludzie wokół ciebie. I nie ma w tym nic złego. Natomiast jeśli będziesz te etapy przechodzić świadomie, wiedząc, co się z tobą dzieje, pomoże ci to radzić sobie z własnymi uczuciami efektywniej. Możesz też dostrzegać te reakcje i ich zachowania u swoich bliskich i znajomych, a wtedy pomóc także im. Spójrzmy więc, którędy nas ten szpak zaprowadzi. Etap pierwszy to szok.
Stajemy oko w oko ze zmianą, której się nie spodziewaliśmy. Nasze życie wywraca się do góry nogami. Nie rozumiemy jeszcze do końca, co się dzieje, ani dlaczego. Rząd nagle ogłasza zamknięcie szkół i granic, a przecież wcale jeszcze nie jest tak źle. Najczęściej towarzyszą nam przy tym silne emocje. Możemy irytować się niewygodnymi skutkami zmiany, wręcz wściekać się na to. Może to być też jednak paraliż, niemożność zrobienia czegokolwiek, bo sytuacja za bardzo nas przytłacza. Co ja pocznę? Przecież to koniec świata. Wreszcie reakcją może być też wypieranie zmiany. Bo tak w sumie to przecież wszystko jest jak dawniej, od kilka miejsc będzie zamkniętych, tylko kilka osób w szpitalu, no i tyle. Najważniejsze podczas tego etapu jest zrozumienie powodów, które stoją za zmianą oraz empatia. Jeśli widzisz, że twoi bliscy są w etapie szoku, spytaj, czy potrzebują w czymś pomocy. Spróbuj też wytłumaczyć, jakie powody stoją za konkretnymi zmianami i jakie płyną z nich korzyści. Jeśli widzisz objawy szoku u siebie, poszukaj wypowiedzi specjalistów lub porozmawiaj ze znajomymi, którzy mogą na ten temat wiedzieć więcej od ciebie. Zrozumienie zmiany to pierwszy krok do zaakceptowania jej. A zanim to jednak nastąpi, czekają cię kolejne etapy. Złość. Gdy pierwsze zaskoczenie zmianą mija, pojawia się u nas niezadowolenie. Musimy zejść z utartych szlaków, porzucić swoje przyzwyczajenia. Już nie można pójść na siłownię, do kina czy na piątkowe piwo z przyjaciółmi. Nikt nie pytał cię o zdanie ani nie uprzedzał. Od jednego dnia w wiadomościach pojawia się długa lista nowych zasad, które musisz zacząć przestrzegać od zaraz. Kiedy się o tym orientujesz, odczujesz gniew i zdenerwowanie całą sytuacją. Najważniejsze na tym etapie to nie tłumić tych emocji. Pójdź pobiegać, poćwicz w domu, postaraj się skanalizować negatywne odczucia poprzez zużycie energii. Możesz też wygadać się znajomemu lub bliskiemu i analogicznie. Jeśli u osób wokół siebie widzisz etap złości, przede wszystkim ich wysłuchaj. Wymaga to sporo cierpliwości, ale jeśli zaczniesz na siłę ukracać ich rozterki, zareagują tylko wzmocnionym gniewem. Dopiero gdy emocje opadną, można spróbować wyjaśnić dokładniej powód zmian. Pomocne tu może okazać się parafrazowanie, podsumowanie wypowiedzi drugiej osoby. Jeśli dobrze rozumiem to, czyli chodzi ci o to, że... I podobnie zaczęte wypowiedzi potwierdzają, że faktycznie dotarł do ciebie właściwy sens wypowiedzi. Może to też pomóc twoim rozmówcom w uporządkowaniu ich własnych myśli. Kiedy tak się stanie, następuje kolejny etap. Kolejny to protest. Podczas etapu protestu lub wyparcia odrzucamy samą potrzebę zmian. O ile fazy złości i szoku są bardzo emocjonalne, o tyle ta faza jest już logiczna. Możemy znajdować sobie różne powody, by do zmiany nie doszło lub by przynajmniej nas nie dotyczyła.
Przecież nie jestem w grupie ryzyka. Wypadki drogowe nie są niebezpieczne, a przecież jeżdżę samochodem. Czy też to wszystko tylko panika i przesadzona reakcja. Jeśli to twoi bliscy przechodzą właśnie przez etap wyparcia, podobnie jak w przypadku złości, najlepiej jest najpierw ich wysłuchać. Potem możesz próbować zaproponować zmianę idącą w tym kierunku, ale mniej drastyczną. Zacznij robić nieco większe zakupy, nieco rzadziej niż wcześniej. Można też próbować szukać punktów wspólnych między stanem sprzed zmiany i obecnym. Wcześniej chodziliśmy do kina, teraz możemy zrobić sobie popcorn w domu i obejrzeć film w telewizorze. A zamiast pójść na imprezę, posłuchać wspólnie muzyki w domu albo połączyć ją z przyjaciółmi poprzez wideorozmowę. Jeśli uświadomisz sobie, że ty także wypierasz potrzebę zmiany, podobnie jak w poprzednich etapach, porozmawiaj z kimś, wyraź swoje obawy. Możesz też spróbować ćwiczeń, w których samodzielnie poszukasz kontrargumentów na swoje opinie i spiszesz to wszystko. Jakiś czas później, na przykład na drugi dzień, możesz wrócić do tej kartki i spróbować obiektywnie ocenić, które argumenty są najsilniejsze. Dzięki temu możesz nieco przyspieszyć przejście do kolejnego etapu. A kolejny etap to akceptacja. W tym momencie godzimy się ze zmianą. Przyznajemy, że jest ona konieczna i zaczynamy podejmować kroki w celu jej wprowadzenia. W momencie, gdy dotrzesz do etapu akceptacji, będzie już tylko lepiej i łatwiej. Nie będą cię już nękać wątpliwości ani zdenerwowanie. Wtedy możesz bardziej skupić się na pomocy swoim bliskim i znajomym, jeśli widzisz, że są jeszcze na wcześniejszych etapach szpaka. Na tym etapie zaczynamy też dostrzegać pozytywy płynące ze zmiany. Widzimy, że ograniczone reakcje społeczne faktycznie chronią nasze zdrowie, że stan epidemii pomoże całemu państwu łatwiej znieść te ciężkie wyzwanie, jakim jest potyczka z wirusem. Można nawet znaleźć jakieś pozytywne aspekty zaistniałej sytuacji. Praca z domu oszczędza ci czas poświęcany zwykle na dojazd. Nawet jeśli większość dnia spędzasz w ferworze pracy, to idąc do kuchni po kawę mijasz się z domownikami, możecie zamienić kilka słów, czy uśmiechnąć się do siebie. Zamiast do kina lub do baru możesz pójść na spacer, czego żadne instrukcje nie zabraniają. Przy pełnym rozluźnieniu możesz spokojnie przejść do ostatniego etapu. A ostatni etap to kuracja. Po zaakceptowaniu zmiany pozostaje tylko wdrażać. Podczas kuracji przyjmujemy pomoc w stosowaniu się do zaleceń lub wręcz sami o nią prosimy. Pomocna tutaj, jak w wielu innych aspektach życia, może okazać się informacja zwrotna. Dlatego warto wspierać siebie nawzajem i zachęcać do kontynuowania nowo przyjętych zachowań. Wszak dopiero utrwalenie na stałe wprowadzi nas w świat zmiany. W ten oto sposób na skrzydłach szpaka przelecisz wszystkie etapy przystosowania się do nowych zmian. Wzorzec szpak, czy też Sara, opisuje jednak nie tylko tak ekstremalne sytuacje jak stan epidemii, ale także wprowadzenie nowych procedur w przedsiębiorstwie. Świadomość tego, co przechodzisz ty i osoby wokół ciebie, da ci w takich sytuacjach poniekąd przewagę, bo poznanie siebie to pierwszy krok do sukcesu.
No i jak myślisz, na jakim etapie jesteś teraz ty? Jak się z tym czujesz? Jakie porady czy wsparcie najbardziej pomogły ci w przechodzeniu etapów poprzednich? Podziel się tą wiedzą w komentarzu, bo choć mogą nam pomagać Szpach czy Sara, to w dalszym ciągu najważniejsze, byśmy pomagali sobie nawzajem. A ja dziękuję Ci za Twój czas i pamiętaj, pozostań nieprzeciętny. Cześć!